Cześć kochani, tego filmu miało nie być, ale niestety spotkała nas przykra sytuacja na naszym wyjeździe do Anglii. Jak wiecie, byłem zaproszony wraz z Turokiem i Multim na Tankfest 2017. O ile impreza naprawdę była spoko, o tyle przykra niespodzianka w naszym hotelu sprawiła, że już nie tak będę miło wspominał wyjazd do Anglii. Natomiast opowiem wam całą sytuację, powiem, co ja o tym myślę, a resztę pozostawiam wam. Także zaczynamy. Słuchajcie, podczas Tankfestu mieściliśmy się w hotelu Travel Lodge w Poole. Właśnie widzicie zdjęcia tego hotelu. Jak najbardziej zapłaciliśmy bardzo dużo za hotel, bo ponad 400 funtów, to jest chyba trzygwiazdkowy hotel. No szału nie było, jeśli o to chodzi, o ile samo wyposażenie pokoju było w porządku, o tyle na przykład Wi-Fi było dodatkowo płatne i do tego jeszcze tylko na dwa urządzenia, natomiast zostawmy to. Słuchajcie, wiadomo, że w Anglii są inne kontakty, więc my, Europejczycy z kontynentu, jeśli jesteśmy w Anglii, mamy sprzęty z kontynentu, musimy używać tak zwanych przejściówek. No i w sumie ta przejściówka jest tutaj głównym powodem tego, co się stało. Ale do rzeczy. Słuchajcie, w sobotę, czyli po pierwszym dniu Tankfestu, a przed drugim dniem Tankfestem wróciliśmy razem z Multim i Turokiem do hotelu. No i wiadomo, w sobotę używaliśmy kamer, używaliśmy dyktafonów, używaliśmy dużo sprzętu elektronicznego i trzeba po prostu podładować sprzęt. No to co robimy? Po prostu używamy przejściówki, której używaliśmy w sumie od 2 dni i nic się nie działo. W pewnym momencie ja wyciągam wtyczkę od bodajże telefonu czy laptopa ładującego się w pokoju i pach! Zabrakło nam prądu, po prostu wywaliło korki, więc zaczęliśmy oczywiście się śmiać, bo jeszcze to było śmieszne. Natomiast okej, nie ma prądu, musimy iść do recepcji. Poszedłem do recepcji, powiadomiłem, że nie mamy prądu, że najprawdopodobniej tutaj wywaliło korki, więc pani z recepcji poszła ze mną do pokoju. Za chwilę przyszedł drugi pan, otworzyli taką wielką, nie wiem jak to się nazywa, rozdzielnię, zaczęli tam pstrykać, nie potrafili włączyć sami korków, więc zaproponowali nam drugi pokój. Okej, poszliśmy do drugiego pokoju, to już przypomnę, że to nie było w dzień, to była godzina około 23, może troszeczkę nie po, bo jeszcze później długo czekaliśmy. W tym drugim pokoju, jako że nieświadomi, że to wina jest przejściówki, podłączyliśmy przejściówkę i taka sama sytuacja. Zaczęło brakować prądu, więc już poważnie podeszliśmy do tematu i razem z Turokiem poszedłem do recepcji poinformować, że znowu nie mamy prądu. Więc tutaj znowu spróbowanie przez uprzejmego pana włączenie tych korków, uprzejmego oczywiście w cudzysłowiu.
No, nie udało się, więc powiedzieli, żebyśmy razem z Turokiem poczekali w barze. To jest godzina po 23. Czekaliśmy jakieś naprawdę około pół godziny, jak i nie dłużej. No i później przychodzi do nas pani z informacją, iż kontaktowała się z menadżerem. Menadżer zarządził, że jako używaliśmy przejściówki, to my zniszczyliśmy dwa pokoje, ten pierwszy i ten drugi. Zostaniemy obciążeni za to karą 300 funtów, pomimo tego, że już mieliśmy rezerwację na ponad 400 do poniedziałku. No i mamy 15 minut na spakowanie się i wyjście z hotelu. Dokładnie, zostaliśmy z hotelu wyrzuceni o godzinie 24. Tak jest, w obcym kraju, w obcym mieście trzech youtuberów zostaje wyrzuconych bez żadnego wsparcia, ze strony hotelu i mieliśmy 15 minut na spakowanie się i wyjście z hotelu o 24. No okej, dużo tutaj nie dyskutując, oczywiście próbowaliśmy jeszcze załagodzić sytuację, po prostu mówiąc, że możemy zostać w hotelu bez prądu w tym pokoju, bo to chodziło tylko o pokoje. Natomiast oczywiście kategorycznie nam tego zabroniono i kazano nam spadać, mówiąc kolokwialnie. Więc skontaktowaliśmy się z naszym community managerem Lumberjackiem i tutaj naprawdę muszę Lumberjacka pochwalić, mimo tego, że niestety nie mógł nic zrobić, zareagował bardzo, bardzo szybko i w sumie pomógł mi. Natomiast za chwilę powiem, w jaki sposób, natomiast no nie mógł nic zrobić. Wszystkie hotele w promieniu 10 km od pól i w okolicy były zajęte. No tak, środek Tankfestu, więc wszystkie hotele są zajęte. No i niestety, godzina 24, a my z Turokiem, z Multim siedzimy przed hotelem i myślimy. Multi zaproponował, aby wrócić szybciej. Turok i tak miał wracać w niedzielę, o 10 miał transport, więc Multi zaproponował, iż miał kupić bilet. No i oczywiście ja też miałem wracać, zrezygnowany już strasznie, też postanowiłem wracać. Natomiast te bilety w tą stronę do Polski, dwa bilety wychodziły bardzo drogo, bardzo drogo, nie opłacało się tego robić. Tam był problem też z płatnością za te bilety, więc sobie siedzieliśmy pod tym hotelem, spędziliśmy tam naprawdę dużo czasu. Nasz community manager zaproponował nam po prostu skorzystanie z takiej aplikacji, gdzie wynajmujemy pokoje u prywatnych ludzi po prostu. No i ja skorzystałem z takiej możliwości, ściągnąłem sobie aplikację.
aby zarezerwować ten hotel. No i ta aplikacja coś mi nie działała. Musiałem tam zeskanować swój dokument tożsamości, natomiast no nie chciał mi się odpalić aparat. No i Turok zaproponował. <laughs> Turok zaproponował, abym zrestartował swój telefon i oczywiście to zrobiłem bez chwili namysłu, po czym stwierdziłem, że to był <laughs> chyba najgorszy błąd w tym momencie, no bo nie pamiętałem pinu do karty. Tak jest, seria porażek. W międzyczasie Multi ogarnął płatność i zakupił sobie bilet, więc zostałem tylko ja. No i nie miałem pinu do karty, musiałem jakimś cudem uzyskać PUK. Natomiast nie pamiętam żadnego numeru na pamięć, jeśli chodzi o Polskę, więc próbowałem kogoś złapać na Facebooku. Oczywiście tych, których złapałem, to oni nie mieli numeru do osoby, która akurat mogła mi przekazać kod PUK, więc wpadliśmy na pomysł, żeby zadzwonić do mojego operatora, do Orange. To już była około 2 w nocy w Anglii, więc trzecia w Polsce. To już zobaczcie, siedzieliśmy 2 godziny pod hotelem, próbowaliśmy tutaj wszystko ogarnąć. W końcu po godzinie kolejnej dodzwoniłem się do Orange, no i udało mi się uzyskać PUK, aplikacja zaczęła działać i zeskanowałem dowód, zamówiłem sobie pokój, za który też musiałem zapłacić. No i my, a to była już chyba trzecia w Anglii, mniej więcej, więc co możemy robić do 10, bo chłopaki o 10 w końcu mieli transport, ja postanowiłem zostać, więc poszliśmy do Maka. No nie trudno się domyśleć, że wyglądaliśmy tam jak trzej bezdomni, śmieliśmy się, że jesteśmy trzema bezdomnymi youtuberami. No i siedzieliśmy naprawdę do rana w Maku. I taka nieprzyjemna historia nam się zdarzyła. A teraz komentarz mój i moje odczucia do tego, co się zdarzyło. Okej. Ja rozumiem, że w Anglii są pewne zasady, ale też jest coś takiego jak customer experience. Rozumiem, że my tutaj Europejczycy, jadąc do Anglii, nie możemy po prostu ładować swoich rzeczy, bo mamy przejściówki, jeśli coś się stanie, to po prostu zostajemy wyrzuceni z hotelu. Natomiast okej, nawet jeśli to jest nasza wina, to hotel moim zdaniem nie powinien się tak zachować, wyrzucać obcokrajowców na bruk o 24 w obcym mieście bez żadnej pomocy, bez żadnej, nie wiem, wskazania hotelu, czy też, no, czegoś takiego się nie robi. Ja sobie nie mogę wyobrazić w Polsce takiej sytuacji. Wyobraźcie sobie w Polsce taką sytuację, że coś się dzieje, no i ktoś w hotelu mówi do was, że macie opuścić hotel. Rozumiem, jeśli ktoś jest agresywny, wzbudza czy głośno, czy wzbudza jakieś burdy w hotelu, no to jak najbardziej. Natomiast my po prostu było spięcie i wywaliło korki w pokoju. Czy to jest powód do tego, aby wyrzucać ludzi? Tym bardziej, że zaproponowaliśmy, że możemy zostać w tym pokoju po prostu bez prądu.
Moim zdaniem zachowanie karygodne, nie wyobrażam sobie w Polsce czegoś takiego, że ktoś wyrzuca obcokrajowców. Wyobraźcie sobie, że przyjeżdża do Polski Anglik, jest spięcie, no i on powinien być oburzony, dlatego że hotel nie potrafi włączyć korków. On powinien być oburzony. Wyobrażacie sobie, że tutaj pani Basia na recepcji mówi, żeby Anglik albo trzech Anglików wyszli z hotelu? Przecież to byłby skandal. A nas wyrzucono na zbity pysk, musieliśmy ratować się McDonaldem. Moim zdaniem nie powinni tak zrobić i gorąco, gorąco odradzam wam, jeśli wybieracie się do Anglii, gorąco odradzam wam mieszkanie w hotelu Travelodge. Jest to hotel bodajże trzygwiazdkowy, ale zachowanie hotelu względem swoich gości jest karygodne. I tym akcentem chciałem zakończyć, to będzie jedyny takie głosowe przesłanie, a już od jutra pojawią się materiały z Tankfestu, kończę to nagrywać i lecę sklejać właśnie materiały z Tankfestu, także gorąco zachęcam do subskrypcji, no i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!